Siemanko, witam Was w sobotę. Trochę później niż myślałem zaczynam. Jakoś tak wyszło, że jeszcze musiałem skoczyć w sumie do miasta i trochę się zasiedziałem przy kawie w domu, ale zaczynam już. Klej umieszany, tylko trzeba będzie skrobnąć to tu trochę i zobaczymy, jak to się będzie nakładało. Wziąłem szerszą blachę sobie, żeby już finalnie lecieć później szeroką. Tylko trochę to przeskrobać. Tu pewnie mi się uskok zrobi, co? Znając życie. A jak? Dobrze by było to zeskrobać, tylko nie wiem, czy mi się to nie za bardzo podeschło. O. Już będzie dobrze. Dobra. To co, zaczynamy nakładać chyba, nie? Myślę, że już trochę mniej teraz będzie tego szło. Jak na pierwszą warstwę. Jak tylko nałożyć, ściągnąć na zero. Bo tu dokładać nic nie będę, tu później jeszcze i tak idzie siatka, narożnik. Więc nie ma powodu, żeby tutaj to nie wiadomo jak starać się lizać i tu nakładać nie wiadomo co na to, bo jeszcze siata będzie szła. Także po całości lecę z tym, no i te narożniki, a później jak starczy czasu, no to coś będę chciał jakąś wystrugać tą ramkę z czegoś. Coś tam mam. Taki profil 5-metrowy, tam pod bramą go miałem, tylko że on jest nawiercany, dziurki są w nim, ale może coś się uda z niego wykombinować, więc spróbuję. To wiadomo, to nie musi, nie wiem, wyglądać, tylko to ma działać, więc może z jakichś tam kawałków coś wyrzeźbię. Tutaj nie będę nie wiadomo jak nadkładał, bo narożnik już przyjdzie, on się oprze mi o to, więc nie ma sensu tutaj. To już przy nakładaniu narożnika sobie oblecę, no bo tu jest niewielka odległość, tak samo z drugiej strony. Niby mógłbym tak oto zrobić i coś teraz tak sobie to ściągnąć. A jeszcze pozostało mi do dokończenia druga strona. Bo wczoraj mi zabrakło, tutaj już nie ten kawałek ten tutaj został. To sobie to uzupełniam tylko i Te narożniki poobjeżdżać. No i jutro tymi płaskownikami chyba się zajmę. O ile nic nie wyskoczy przy niedzieli. Ale na razie planów takich nie ma. Żeby była handlowa, to bym skoczył gdzieś zobaczyć te czapki, poszukać coś wymyślę na te czapki i tu na te przykrycie murka, ale chyba nie jest jutro, raczej nie jest chyba ta niedziela handlowa, więc raczej nie pojadę nigdzie. Dobra, to co? Nakładamy to. W sumie na końcu mogę tą szeroką blachą przejść, tam ona mi się też przyda. Tu też taki uskok się znalazł, ale też zgubimy. Myślę przy nakładaniu siatki, później jeszcze narożnik. No spadaj mucha, bo cię wkleję tutaj. Tam mniej towaru będzie szło i to dużo mniej. Ciepło znowu dzisiaj. Lepsze bluzę zdjąć, bo się zagotuje. No i co, coś takiego. Taka duża blacha. I podrównane. Pewnie to będzie szybko ciągnąć, więc nie wiem, czy jeszcze dzisiaj to nie mógłbym sobie narożników z tej strony zacząć obsadzać, tylko że mi nie wystarczy ich, bo muszę podjechać i zgłosić reklamację na ilość narożników mi wydanych. Dobra, to lecę z następnym, tak samo po kolei. Co ta? Przyszło mi pomóc? No i drugi też zrobiony. Przechodzę na tego szerokiego teraz. No i będę powoli leciał dalej. Tylko tu, żeby nic nie wystawało. A to i tak będzie można skrobnąć w razie czego. Myślę, że dobrze to wszystko wyjdzie fajnie. Będzie temat naprawiony. Dobra, teraz tutaj. Córka poszła po rękawice, mi pomoże, to już w ogóle to ekspresowo pójdzie teraz. To też bym musiał skrobnąć, widzicie? Jak to tu mi wyszło w ogóle. Elegancja. Kurde.
Słuchajcie, jaka z Coltem lipa wyszła. Chciałem go wyrejestrować, a jako że prawo do przerejestrowywania przed 2024 nie było takiego prawa, że nie było obowiązku przerejestrowania auta. Więc ja nie musiałem tego zrobić, wystarczyło zgłosić nabycie, można było sobie jeździć na dowodzie poprzedniego właściciela i tak też zrobiłem. I słuchajcie, jaka sprawa jest. Do 22 mam ważne ubezpieczenie na auto, które już jest skasowane. I myślałem, że bez problemu się z tym wyrobię, żeby to ogarnąć. Żeby po prostu tak jakby wyrejestrować auto, żeby nie musieć wykupywać następnego ubezpieczenia. Żebym wiedział, że będzie tak jak będzie, to bym go w ogóle nie gonił na złomowisko, tylko bym go tu przytargał raz na jakiś czas, gdzieś tam bym pojechał się wyżyć. Słuchajcie, jaka sprawa. Wychodzi na to, że nie mogę zabukować sobie w Wydziale Komunikacji w Goleniowie, bo to na ZGL było. Nie mogę sobie zabukować miejsca wcześniej jak koniec tego miesiąca. 31, pierwsza data to jest 31 październik. Normalnie jakiś żart. I teraz tak. Mogę jeszcze to zrobić listownie, ale listownie to może potrwać do 30 dni. Oni mają czas na to. Przy normalnych sprawach, a przy bardziej skomplikowanych do 2 miesięcy. Ale to jest normalna sprawa, więc powiedzmy, że 30 dni czasu to by zajęło. Więc auto będzie figurowało jako jeszcze zarejestrowane, a nie ubezpieczone. I automatycznie CEPiK nałoży na mnie karę. I w związku z tym to jest taka głupota, że masakra, ale słuchajcie, ja będę musiał wykupić ubezpieczenie na auto, które już jest skasowane. Tylko po to, żeby nie zapłacić kary. Bo inaczej to tak by się właśnie zakończyło, żebym po prostu dostał karę i tyle. I moim zdaniem to jest burdel w jakiś tam, no w całej, jak to wytłumaczyć? W czym to jest burdel? Burdel prawny, że tak bym powiedział. Jeśli auto zostaje kasowane, moim zdaniem, mimo to, że nie jest wyrejestrowane jeszcze, nie powinno mieć obowiązku ubezpieczenia. No bo jaki to ma sens? Tak naprawdę, no nie ma żadnego sensu. Tak mi się wydaje przynajmniej. Przecież wystarczyłoby zrobić jakiś druczek czy coś, co dostajemy z kasacji i tylko zgłaszamy, że auto zostało skasowane, a dalej mamy te 30 dni na wyrejestrowanie auta.
Żeby nie zapłacić kary, bo to też jest ten czas teraz 30 dni, oczywiście. No ale tak nie jest, więc w związku z tym będzie jak będzie, muszę wykupić ubezpieczenie na auto, które jest już skasowane. I dopiero jak je wyrejestruję i zrobię to listownie, słuchajcie, bo nie będę tam jechał, nie wiem, za 2 tygodnie, wolę to wysłać. Wyślę te wszystkie papiery, wniosek, jakąś tam opłatę trzeba uiścić gdzieś. Zrobię to w przyszłym tygodniu, a dopiero jak je wyrejestruję, będę mógł wtedy zrezygnować z ubezpieczenia i zwrócą mi tą kasę, którą teraz zapłacę za tą polisę, więc tak to wygląda. Żebym wiedział, mówię, to nawet bym go nie, że tak będzie, to nawet bym go nie skrapował, chciałem powiedzieć. I tu akurat prawo angielskie wyższość ma nad naszym polskim, bo mam wrażenie, że zamiast być to urząd dla nas, to my jesteśmy dla urzędu. Tak to niestety wygląda w naszym pięknym kraju. No ale to nie tylko w tej sferze akurat. W Anglii nikt się tym nie przejmuje, słuchajcie. Macie auto, to jest wasz obowiązek, żeby je przerejestrować, żeby mieć ten tak zwany DVLA na siebie. Uważaj, kochanie, teraz muszę tu nałożyć, wiesz? Żeby mieć ten DVLA na siebie, a ubezpieczenie możecie wykupić sobie już w dniu tego, jak to się nazywa? No w dniu nabycia auta nawet musicie, tak naprawdę, bo tam nie można sobie latać. Jak to było? Czekajcie. No, że auto jest, ubezpieczenie jest do kierującego, a nie do auta. Może tak. Tam są jakieś wyjątki, jak się ma... Czekajcie, jak ma się pełną polisę, no to można chyba wtedy na third party only, coś mi się kojarzy. Czyli na takie zwykłe OC, wtedy możesz jeździć czyimś autem. Ale ogólnie jest tak, że jest przypisane do kierowcy, a nie do właściciela. A, i można ubezpieczyć też na dwie osoby auto, przykładowo. Ale nikt wam nie robi z tego tytułu jakiejś kar, nie czeka tylko, żeby wam dopieprzyć, jak się spóźnicie czy coś, po prostu. Tak to wygląda. Auto jak się złomuje, bo brat też złomował, dostajecie kwita. Wysyłacie tego kwita, że zostało zezłomowane, czy też eksportowane i temat zamknięty. Dziękuję, do widzenia. A nie u nas oczywiście, tylko kary najlepiej, kary. Karać najlepiej tylko. Żeby tylko do skarbu państwa coś wpłynęło na ich jakieś głupkowate obietnice. Puścisz mnie, kochanie, jeszcze z tej strony? No, także tak to wygląda sprawa z Coltem. Ale to na przyszłość będę już wiedział co i jak, nie? No, widzowie, którzy mają synów, uważajcie, bo konkurencja w budowlance w przyszłości będzie.
I teraz od samego dołu powiedz sobie. Niżej tu i pociągnij do samej góry, no.
Tu?
Mhm, i do góry. No, elegancja.
Jechałam, tata, trochę na...
Nic się nie stanie, ja i tak dużo będę wykańczał.
Trochę tutaj, tata, coś mi nie wyszło.
Zanim dojdziemy do końca ogrodzenia, to załapiesz na pewno. No coś tutaj, kurde,
Co?
mi odstaje, wiesz?
Nie na buty!
Czy to robocze?
No może?
Będzie? Będzie. Dobra.
Tutaj... Tata, zobacz. Wyrównałam to trochę.
Dobra, i teraz mocno dociśnij i pociągnij mocno pod skosem.
A z dołu?
Tak, no, aha.
Tylko?
Taki skos nie aż, tak o. Tak o, i teraz do góry. Widzisz?
O, ale tu.
To teraz możesz to dołożyć, pa. Cyk. I znowu do góry. I cyk. I znowu. I już masz uzupełnione.
A tutaj co się stało?
Też to dołożyć tam, no. I będę musiał iść wymieszać nowego kleju.
A, zobacz.
No. I znowu. I teraz przelecę ja.
O nie! No, trzeba tu pozbierać, bo coś tu się stanęło.
Dobra, tu. To zaraz się ściągnie. Teraz dużą przelecę.
Ale zobacz, tata, tu. Nie ma. Tutaj tata nie ma.
Dobra. Dużą jadę i mamy skończone.
Jeszcze coś tam zostało, ale nie ma.
Dojeżdżam już ostatni słupek. No i będę zaraz szedł się przerzucić na inny klej. Na biały. A, tylko jeszcze muszę tam te murki podokańczać, te łączenia. Ale sam na skleju zostanie nawet trochę przydużo, powiem wam. Mieszałem. Że takie, no, 4,5 worka poszło na to. Podrównanie.
Więc zaoszczędzenie na tych bloczkach już się trochę zmniejszyło. Jeszcze jest górka, ale już nie taka jakby była. No bo około 1100 bym wydał na bloczki. Jakbym kupił 24. Stuwa poszła na paliwo, żeby po nie jechać. No czasu to nie liczę już, nie? No bo jakby czas jeszcze policzył. W moim przypadku to 200 zł za godzinę to na pewno by się to nie opłacało. Nie no, <laughs> żartuję oczywiście z tymi 200 za godzinę, ale... No i czas też na to, jaki spędziłem tutaj, żeby to wyprostować. No jakiś tam plus i tak i tak jest, ale no niewielki. Ale biorąc pod uwagę, że się skapnąłem dopiero tutaj, że one są 25, no to zmienia postać rzeczy, bo jakbym zobaczył tam na miejscu, że to są 25, to raczej by się nie skończyło na tym, żebym je przywiózł. Tylko bym zakupił 24 i byłoby z głowy. No ale to teraz to sobie mogę już pogadać. Zawsze to jakieś nowe doświadczenie. Jeszcze nie podrównywałem nigdy czegoś na grzebień, nie pogrubiałem, także kiedyś musiał być ten pierwszy raz, no i właśnie nastąpił. Dobra, idę tam jeszcze te łączenia sobie wyrównać. To zostawiamy do wyschnięcia. Mieszam zaraz biały klej i lecę z narożnikami. Dobra, to zaczynam lecieć z narożnikami. Trochę ich jest tu do wklejenia, więc pewnie trochę mi z tym zejdzie. Ale jakoś długo to też nie zajmuje, więc powinno być jakoś w przyzwoitym czasie powinienem to zrobić. I nie wiem, tam jeszcze się będę działał właśnie z tą ramką. Nie wiem, czy się plany nie pozmieniały, pogoda taka ładna. Wypadałoby wykorzystać ten czas i gdzieś sobie pojechać. I myślę, czy nie upiec dwóch pieczeni na jednym ogniu i nie podskoczyć sobie do mrówki w Nowogardzie, bo powiem wam, że tam mają taki duży asortyment na placu. Może by coś na te czapki znalazł. Namierzył przynajmniej, żeby wiedzieć, co jest, a czego nie ma. Pamiętam, że czego ja szukałem. A, palisad. To wtedy też tam zajechałem i tam trochę mieli tego, więc może byłoby warto. A tam w Nowogardzie jeziorko. Nad jeziorko sobie skoczyć, przespacerować się, no bo już takich dni w tym roku nie będziemy mieli, a zwłaszcza, że w przyszłym tygodniu już chyba zmieniamy ten czas, więc już w ogóle będzie się szybko ciemno robić. No i tak ciepło na pewno już nie będzie, więc może się okazać, że z tą ramką to jutro będę walczył i z tymi płaskownikami. No zobaczymy zresztą. Dobra, wejdzie mi tu za ten słupek, czy nie zejdzie? Wejdzie, wszystko jest wymierzone. Tylko tu będzie mi wystawać. Co za dziad. A dobra, to go upierdzielę. Bo nie zejdzie już mi niżej, co? Nie bardzo chcę. Dobra, to się to upierdzieli tutaj. Ten wystający element.
Dobra. Tu dobrze, elegancko wyjdzie na granicznym słupku, bo będę mógł tutaj sobie dać słupek, ten, który będę zaczynał tu z tej 3D. I powinno elegancko nam wyjść, żeby się zmieścił tu, żeby go dokręcić do słupa, więc jak najbardziej tutaj powinno to się sprawdzić. Dobra, to by było, to by było. Tu polecimy. Co tu się dzieje? Dobra, i teraz tu, tylko coś mi tu odstaje on. Muszę zobaczyć pod poziomicę, czy coś tu się nie wyrabia czasem. No nie, jest igła tutaj, jeśli chodzi o pion. Więc tutaj nie ma co się doszukiwać. No zresztą słupki są w pionie, no to dziwne, żeby narożnik nie był. Musiałbym go naprawdę tutaj zwichrować gdzieś, żeby to się okazało, że nie będzie to w pionie. No właśnie. No dobra. To tak zostawiamy i lecę po kolei sobie. Robię teraz tu przy furtce te narożniki i znowu mi się przypomniało, że potrzebuję tego peszelka tu jakiegoś, żeby go przepuścić, więc w związku z tym będę musiał coś zakupić, żeby się nie było, że się zagonię, a później nie wiem, będę musiał nacinać, żeby tutaj coś wpuścić. Ale dzisiaj będziemy jednak jechać, znaczy się <laughs> do tego Nowogardu, żeby namierzyć te czapeczki, posprawdzać, czy nie znalazłbym tego. Więc przy okazji może jakiegoś tam peszla kupię takiego cienkiego, czy jakiegoś tam arota, ale to raczej peszel taki cieniutki, wydaje mi się, będzie ok jak najbardziej, żeby to można było już zrobić. Tam przy bramie chyba nie będzie sensu, tylko ktoś z was pisał, czekajcie, nie, na światełko na górze, tak? Nie wiem, to jest obowiązkowe to światełko od tego otwierania bramy, nie wiem w jakim celu ono w ogóle jest. Żeby było widać, że się otwiera brama, czy jak, bo nie do końca jestem pewien, czy chcę coś takiego mieć. Chyba że to jakiś, nie wiem, obowiązek przez Urząd Dozoru Technicznego wymagany, ale raczej nie, nie?
No bo przecież jak się otwiera bramę, to widać, że się ją otwiera. Czy tym widzimy, czy się nie zaczyna zamykać? Żeby nie było sytuacji, że nam gdzieś weźmie i podczas wjeżdżania... A do tego są fotokomórki te, nie? Żeby gdzieś tam nie przymknęło. No nie wiem właśnie, kurde. Trzeba będzie to rozkminić, co tam trzeba dawać. I ile tego. Dobra, teraz muszę iść wyciąć narożnika. Bo tu mi 3 zostały. To jeszcze zrobię to. I ten słupek. Raz, dwa, trzy, cztery, 8 sztuk jeszcze. Kurde, tak na styk będę, powiem wam, z tymi narożnikami. Coś źle policzyłem. Gdzieś tutaj wdał się jakiś błąd. Z drugiej strony i tak nie mogę jeszcze robić, więc to nie ma znaczenia jakiegoś większego. Tylko kleju trzeba iść urobić jeszcze. Bo będzie mało. Temat tych narożników dnia dzisiejszego. I na tym to by się skończyło. Co prawda zostało mi jeszcze trochę kleju, szkoda wywalać, bo to nie są tanie rzeczy. 65 zł za worek białego. Pewnie dwa razy tyle co szary. Chyba wezmę tego ostatniego, słuchajcie, przejdę jeszcze tam na koniec i tam, gdzie najbardziej suche, spróbuję obsadzić. No i mamy to. Będzie mi brakować 6 sztuk chyba. Oprócz tych, co mi nie dali, to jeszcze 6 sztuk będę musiał dokupić, żeby starczyło na drugą stronę i będzie ten temat ogarnięty. Przy okazji zobaczymy, jak tu z pionem. No poschło to już. Nie powinien odlecieć chyba. Co tu się dzieje? No elegancko bym powiedział, że jest. Także można tutaj nałożyć jeszcze tą resztkę. Chyba starczy. Będę tak rozrzucał, to na pewno. Tak na styk, powiem wam. Z tym będzie. No ale się wykorzysta wszystko do końca. Powinno być ok. Dobra. Kurde. Trochę trzymało.
Tak odbity może wyżebram. Coś tu na ten koniec. Jeśli jutro będę coś działał, jeśli chodzi o ten szablon czy przymiar do przęsła, to się odezwę. To zarzucę tam kamerę, zobaczymy, czy mi się coś w ogóle uda mądrego wymyśleć. Fajnie by było to przygotować. Wiertło jakieś mam, żeby nawiercić, bo tam około 50 otworów, 44 dokładnie będę musiał nawiercić, pewnie jakiegoś zepsuję. No to z 50 otworów trzeba będzie zrobić. Jakby nie było. Nie wiem, czy mi wierteł wystarczy, ale coś tam mam, więc powinno się udać. Dobra, wykorzystamy do ostatniej kropli, <laughs> do ostatniego kawałka. Tu musi trochę dojść mi, bo było za dużo, teraz za mało. Tak jak teraz by było. Tylko tu cyknę, jak będzie git, to zakończamy. Delikatnie mogę dołem, ale to jest minimalnie. Dobra, i tak zostawiam. To co? Ja zawijam. Do zobaczenia jutro lub pojutrze. Tak to będzie się przedstawiać.